Ultralekki, 3-calowy, pełnoprawny dron FPV, ważący 88 gram razem z baterią, ledwo zauważalny, mały zapierdzielacz. O nim właśnie dzisiaj będzie mowa. Pamiętacie tego drona? To jest ten dron, którego kupiłem w odcinku, gdy to idę do sklepu FPV kupić sobie drona, czyli do Przema. To jest właśnie ten dron. Chciałem Wam trochę przybliżyć coś więcej na temat tego drona, pokazać, jak on lata i przekonać Was, dlaczego warto mieć takiego małego drona w swojej flocie, bo on naprawdę odmienił moje podejście do FPV. Zapraszam. Zanim opowiem Wam o tym maleństwie, to muszę powiedzieć Wam jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie na moim kanale dokonuje się właśnie mały przełom. Wszystkie materiały, łącznie z tym i przyszłe kolejne, nagrywane będą za pomocą telefonu. Znaczy teraz się nagrywa za pomocą telefonu Galaxy S21, 4K 50 klatek. Czemu wcześniej tego nie robiłem, opowiem Wam w następnym odcinku, bo jestem podjarany bardziej niż tym dronem. A na dodatek kupiłem sobie obiektyw, taką soczewkę anamorficzną, która powoduje, że z tym telefonem można nagrywać naprawdę fajne filmy w tym formacie takim kinowym, ale dobra, koniec gadania o tym. Mamy tutaj Cruxa tak naprawdę, troszeczkę takiego na sterydach. Normalny Crux zasilany jest od 1 do 2S bateriami, natomiast ten jest zasilany na 3S i w sumie można by podczepić, zresztą pod zwykłego Cruxa też można na przykład Insta360 kamerkę i nagrywać nim filmy, ale ten dron u mnie jest zupełnie do innego celu. On jest po prostu do rekreacji, do trenowania skilla, do zabawy. To jest taki dron, którego mamy po prostu pod ręką. Zanim opowiem Wam o jego wszystkich wadach i zaletach, pokażę Wam też na koniec trochę filmów z latania tym dronem. No to może przyjrzyjmy się temu buildowi. Jaki to jest setup? Rama oczywiście to Crux3, wygląda solidnie i tak też się sprawuje. FC i ESC to jest taki all-in-one Mamba F411 25A, absolutnie wystarczająca opcja do tego sprzętu. Silniki Happymodel 1103 7000 KV, pracujące na 3S ze śmigłami T3 2x2, choć mam jeszcze śmigła trójłopatowe, które sprawdzają się również dobrze, lekko zmieniając jednak charakterystykę latania tym dronem. VTX oczywiście to rozebrana Vista, bo innej się tutaj nie wsadzi, która bez radiatorów waży 9 gram i pasuje jak ulał tutaj do tego buildu, bez żadnych przeróbek. Bez problemu może pracować z mocą 700 mW, nie grzeje się przy tym jakoś szczególnie, ze względu na to, że ma spory prześwit między obydwiema płytkami.
Kamerka to oczywiście jedynie słuszna, pasująca tutaj w tą kabinkę opcja, czyli Caddx Nebula Nano V2, choć dla chcącego myślę, że nie byłoby dużym problemem, żeby wsadzić nawet tutaj Nebulę Pro. Trzeba by troszeczkę po prostu przerobić tą kabinkę. Odbiornik ze względu na to, że latam na Crossfire'ze, to jest Nano RX TBS-a. Bateria 3S 300 mAh wystarcza na od 3 do 4 minut lotu, w zależności czy upalamy, czy kruzujemy sobie po prostu po okolicy. Całość razem z baterią, jak już wcześniej wspomniałem, waży zaledwie 88 gram i dla mnie to jest coś niesamowitego, że taki mały dron, taki mocny, z takim setupem waży tak niedużo, potrafi tak wiele. Oczywiście ktoś może powiedzieć zaraz, no dobra, ale są dużo mniejsze i lżejsze drony FPV, Tiny Whoopy i jeszcze inne. Większość z nich miałem okazję oblecieć sobie u Przema w sklepie i poza sklepem i tylko ten dron sprawiał wrażenie takie, jakbym latał pięciocalówką, co było nieprawdopodobne, tylko taką, wiecie, lekką pięciocalówką, bo jednak fizyka tutaj ma duże znaczenie. Aczkolwiek to latanie było bardzo, bardzo podobne, bardzo zbliżone do pięciocalówki, dlatego właśnie stwierdziłem, że to jest to. Także dlaczego warto mieć takiego drona w swojej flocie? Jeśli chodzi o cyfrową opcję takiego wariata jak ten z Crossfire'em, to mam pełen komfort, jeśli chodzi o zasięg i jakość obrazu. No wiadomo, co za tym idzie, spokojną głowę i niesamowite doznania. W ogóle sama świadomość, że latam takim lekkim maleństwem, jeszcze bardziej potęguje tą <laughs> radość i komfort latania. Zalety. Po pierwsze, ten dron jest bardzo, bardzo cichy i zauważyłem, że lecąc w pobliżu ludzi nie wzbudzałem u nich żadnej paniki czy niepokoju. Tak jak to ma miejsce <laughs> latając klasyczną pięciocalówką czy trzycalówką z Cinewhoopem na przykład. Drugą dosyć istotną zaletą jest to, że dzięki temu, że jest mały, cichy i lekki, a latanie nie odbiega bardzo od latania pięciocalówką, można ćwiczyć te swoje umiejętności w bezpieczny sposób i to blisko swojego domu, nie jeżdżąc gdzieś daleko. Trzecia sprawa to wspominany już wcześniej zasięg, który wynosi nieco ponad kilometr, ale tylko dlatego, że ogranicza mnie pojemność baterii. Mówię o tym dlatego, że często takie malutkie drony FPV najczęściej w analogu mają kłopoty z transmisją obrazu i ten zasięg jest niewielki. Tutaj opcja cyfrowa zupełnie eliminuje ten problem.
Czwarta cecha tego sprzętu to odporność na crashe. Przyznam szczerze, że w porównaniu do Cinewhoopa, którym latam, czy pięciocalówki, ten dron wydaje się być naprawdę pancerny. Wynika to pewnie z solidnej ramy i niskiej wagi. Jak dotychczas nie uszkodziłem niczego oprócz śmigieł, także jest nieźle. No i po piąte, rozmiar i waga, czyli bezpieczeństwo. Latając tym bzyczkiem w mieście, czy blisko ludzi, czy w sytuacjach takich, które powodują, że mam nogi z waty, tutaj mimo podobnych doznań wizualnych w goglach, mam jednak tą świadomość, że to jest malutki dron, który nie powinien nikomu dużej krzywdy zrobić. No, nie twierdzę, że w 100% jest bezpieczny, ale naprawdę jest tutaj dużo, dużo bezpieczniej. Ten urwis zmienił moje podejście do FPV. No, sprawił, że po prostu chce mi się tym latać, latam często tym dronem, nawet częściej niż moją pięciocalówką. Tak, oczywiście nie liczę zleceń, bo na zleceniach wiadomo, że pięciocalówką, ale powiem Wam, że na zlecenia właśnie zabieram tego drona po to, żeby zrobić sobie rekonesans miejscówki, obczaić co gdzie jest, rozgrzać trochę właśnie palce i nie muszę przy tym tracić baterii od pięciocalówki, tak? Także to jest idealna sprawa. No i oczywiście te wszystkie doznania w ogóle z latania tym, ta świadomość, że to jest takie małe, tyle potrafi, ma spory zasięg, no bo cyfra. To jest zupełnie inne doznania niż latanie pięciocalówką, także to jest coś niby, co doświadczałem wcześniej, ale skala robi różnicę. No po prostu małe jest piękne. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach. Co do tego buildu podałem cały setup, zresztą w opisie podam jeszcze, także można sobie zamawiać części, składać. Naprawdę nie pożałujecie. Ten mały rozwalacz systemu jest naprawdę czaderski. No ja po prostu latam tylko tym.
Także no, zapraszam oczywiście do następnego odcinka, będzie już tak na filmowo bardziej, budżetowo filmowo, także jak ktoś lubi kręcić filmy, to będzie coś dla niego. No i nie wiem, co sądzicie o nagrywaniu w ogóle filmów telefonem. Ten film jest nagrany telefonem w całości, także możecie też skomentować, czy jest ok, czy może wcześniej było lepiej. Pozdrony dla wszystkich, do następnego, trzymajcie się, elo.